Dzisiaj zacznijmy od tego, co dzieje się z Hederą, bo to jest czyste szaleństwo. Przygotowałam dla Was szybkie wideo, aby pokazać, co się dzieje, omówić wykresy, które naprawdę Was zaskoczą i powiedzieć, jak możecie zarobić jeszcze więcej na rynku kryptowalut. A więc zostańcie do końca. Jeśli jesteście tutaj nowi i chcecie skorzystać z sezonu altów, zapraszam do subskrybowania i polubienia tego wideo, bo na co dzień zajmuję się kryptowalutami, więc będziecie na bieżąco. A więc szybko spójrzmy na liczby. W ostatnim tygodniu Hedera z tickerem HBAR wzrósł o 131%. A więc jeśli zainwestowalibyście chociażby miesiąc temu 100 dolarów, mielibyście 880 dolarów. To szaleństwo, prawda? A więc co takiego dzieje się z Hederą? Przede wszystkim długoterminowe inwestycje. Wielu inwestorów kupuje Hederę i przenosi tokeny z giełd na portfele, takie jak MetaMask, Trust Wallet lub do zimnych portfeli. I to właśnie oznacza, że wierzą w jego długoterminowy potencjał. Co więcej, jest bardzo mała podaż na giełdach. Tokenów HBAR na giełdzie jest coraz mniej. To oznacza, że ich wartość będzie coraz większa. Pojawiają się również plotki na temat ETF-ów na HBAR. Canary Capital złożyło wniosek o utworzenie spotowego ETF-a na HBARze, co jest naprawdę dużym krokiem w naprzód. No ale przede wszystkim, co najważniejsze, Hedera ma bardzo silne fundamenty. Od dawna uchodzi za jedną z najlepszych kryptowalut na rynku, a ostatnie wzrosty chyba to nam potwierdzają. Zobaczcie, z kim współpracują. Z Boeingiem, Google, LG, IBM. Warto spojrzeć na wykresy. Jeżeli chodzi o kapitalizację rynkową, najwyższa miała miejsce w 2022 roku i zauważcie, że dzisiaj tokeny HBAR są po prostu wykupywane. Jeżeli spojrzymy sobie na cenę spotową, ostatnie ATH miało miejsce na początku 2022 roku i właśnie wczoraj przekroczyliśmy granicę i mamy dzisiaj cenę 39 centów. A więc jeśli jesteście posiadaczami Hedery, gratuluję, to wyjątkowy czas dla tej kryptowaluty. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie i czy planujecie inwestować. Po sukcesie Popcat nowa memcoinowa gwiazda, czyli Catslap, osiągnął imponujący wzrost ceny o ponad 170%. Gorączka FOMO rośnie, ponieważ na stronie projektu widnieje odliczanie i zostały raptem 22 godziny do wielkiej zapowiedzi. Wtedy dowiemy się, na której scentralizowanej giełdzie pojawi się Slap po raz pierwszy. Na ten moment Slap możemy kupić wyłącznie na zdecentralizowanych giełdach, tak jak Uniswap czy OpenOcean. Oczywiście również bezpośrednio na stronie Catslap lub za pośrednictwem partnerstwa z nowym portfelem krypto Best Wallet. Linki znajdziecie w opisie filmu. Cena tokena, można powiedzieć, idealnie rośnie w momencie, gdy do ogłoszenia giełdy pozostały raptem 22 godziny. Nic nie przyciąga giełd tak jak rosnący wolumen handlu. Zauważcie, że ten wolumen wzrósł o 186% raptem w ostatniej dobie. A liczba posiadaczy wzrosła już do 12 tysięcy według Etherscan. A więc w internecie huczy od spekulacji na temat tego, która giełda scentralizowana jako pierwsza doda Slap. W grę wchodzą oczywiście Binance, Coinbase czy OKX. Jednak zespół projektu jeszcze nie zdradził nam żadnych szczegółów na ten temat.
Tym samym Cat Slap to obecnie drugi najczęściej wyszukiwany token na DEXTools. Na CoinGecko zajmuje trzecie miejsce. Dodatkowo według CoinMarketCap token uplasował się na 9. miejscu w Japonii i wszedł do top 1000 na CoinGecko. Wartość spalonych tokenów wynosi już niemal $1 milion. Kwota ta obejmuje także tokeny, które zostały przedwcześnie odblokowane przez stejkujących. A więc jeśli chcesz kupić tokeny, odwiedź ich stronę internetową, bo to właśnie tam możesz zastakować swoje tokeny i aktualnie staking przynosi nam nagrody w wysokości 40%, oczywiście w skali roku. Możesz je stakować przez 7 dni, ale jeżeli zdecydujesz, że chcesz je odmrozić wcześniej, to po prostu zostanie jakaś część ich spalona. A więc dajcie znać, co myślicie o aktualnej sytuacji na rynku. Czy pakujecie się w Hederę? Czy pakujecie się w Cat Slap? Do usłyszenia.